Pierwsza wyprawa krzyżowa. Przebieg i efekty. O tym, co spowodowało rozpoczęcie tych wypraw krzyżowych, mówię na wcześniejszym materiale. Dzisiaj o tej pierwszej wyprawie krzyżowej, o tej pierwszej wyprawie, która można powiedzieć jako jedyna zakończyła się pełnym sukcesem i była bardzo ciekawa. Ten jej przebieg był naprawdę no, bardzo ciekawy. Zacznijmy od tego, że mm, można podzielić tą wyprawę krzyżową na właściwie na dwie, na taką ludową oraz na tą rycerską. Jednak przejdźmy od samego początku. Cesarz bizantyjski Aleks pierwszy Komnen poprosił papieża i całe zachodnie rycerstwo o pomoc w walce z Turkami seldżuckimi. Rezultatem tego było ogłoszenie przez papieża Urbana drugiego na synodzie w Clement dwudziestego siódmego listopada tysiąc dziewięćdziesiątego piątego roku rozpoczęcia wyprawy. Zanim przejdę dalej, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, oceń, skomentuj, podziel się, pokaż znajomym, tak żeby materiał ten i inne dotarł do jak największej grupy ludzi. Zacznijmy jednak powrót do tej wyprawy krzyżowej. Początek zaplanowano na piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćdziesiątego szóstego roku, ale już pod koniec tysiąc dziewięćdziesiątego piątego roku ruszyła pierwsza wyprawa ludowa. Około dwudziestu tysięcy chłopstwa i biedoty prowadzone przez jakiegoś no, bliżej nieznanego mnicha, historia nazywa go Piotrem z Amiens, ruszyła, żeby wyzwolić Ziemię Świętą. Oczywiście nie wpuszczono ich do Konstantynopola i po tym jak ruszyli dalej, nie byli wcale przygotowani ani militarnie, ani nie byli odpowiednio dowodzeni i w rezultacie zostali właściwie w całości wybici. Część w zamku Kseri Gordon, oni go zdobyli, później zostali zdobyci, reszta natomiast w bitwie pod Civetot dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćdziesiątego szóstego roku. Ta wyprawa została całkowicie rozbita, poza częścią naprawdę niewielką osób, które wróciły oraz pewną częścią jeńców, głównie młodych kobiet, ona przestała po prostu istnieć. Taka prawdziwa militarna, wojskowa wyprawa, ta zaplanowana przez papieża, ruszyła później. Było to około siedmiu tysięcy rycerzy konnych, trzydzieści pięć żołnierzy pieszych. Oni wszyscy byli świetnie wyszkoleni, świetnie uzbrojeni, niestety nie byli przygotowani ani do warunków, gdzie mieli walczyć, ani do tego, w jaki sposób walczyli ich przeciwnicy. Do tego należy dodać, że im towarzyszyło około dwudziestu do sześćdziesięciu tysięcy cywili.
I w ten sposób to wszystko ruszyło. Ich też nie wpuszczono do Konstantynopola. Nie byli tam na tyle głupi, żeby ta cała masa ludzi zniszczyła ten Konstantynopol. I wiosną tysiąc dziewięćdziesiątego szóstego roku ta cała masa ludzi spod, ruszyła spod Konstantynopola i zaatakowała. pierwszego lipca w bitwie pod Doryleum wygrała. Niestety stracili około jednej trzeciej swoich sił. Pomimo że to był sukces, no wygrana, to jednak jedna trzecia sił została zniszczona. I to wszystko szło dalej. W czerwcu tysiąc dziewięćdziesiątego ósmego roku zdobycie Antiochii po bardzo ciężkim oblężeniu. Tylko niestety, że ci krzyżowcy byli już bez koni, bez zapasów, po prostu byli na bardzo y, złym stanie. Zaatakował ich Atabeg Mosulu, y, nazywał on się Kurbuga i pomimo tego, że ci krzyżowcy byli spieszeni, to w desperackim ataku wygrali, a wynikiem tej przegranej było to, że Korbuga opuścili sojusznicy, czyli nie był w stanie już, można powiedzieć, walczyć dalej i krzyżowcy, można powiedzieć, mieli drogę otwartą, żeby walczyć dalej. Niestety było ich już niewielu, nie posiadali koni, nie mieli zapasów, panowało powszechny głód, ale ta wyprawa dalej szła do przodu. I kiedy krzyżowcy ruszyli dalej, dwunastego grudnia tysiąc dziewięćdziesiątego ósmego roku zdobyli Ma'arrat, gdzie wymordowali cywilów i dochodziło do aktów kanibalizmu. Oni nie mieli co jeść, więc jedli pokonanych. I choć od początku tysiąc dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Jerozolima została otwarta dla pielgrzymów, to co, co było sensem tej wyprawy krzyżowej, żeby umożliwić tym pielgrzymom dotarcie, no takim oficjalnym sensem tej wyprawy było otwarcie tej Jerozolimy dla pielgrzymów, to jednak krzyżowcy ruszyli dalej i piętnastego lipca tysiąc dziewięćdziesiątego dziewiątego roku zdobyli Jerozolimę. Musimy pamiętać, że straty po stronie krzyżowców były ogromne. To, do czego się oni tam dopuszczali, naprawdę też było straszne. Te warunki, to wszystko, zdobywanie, mordowanie cywilów, kanibalizm, no to było coś okropnego.
Ale to była jedyna wyprawa, która zakończyła się pełnym sukcesem, zdobyciem tego, co trzeba i odniesieniem sukcesów. Po zdobyciu Jerozolimy większość powróciła do Europy. Na miejscu zostało około pięciuset rycerzy i około dwóch tysięcy piechoty. Utworzono wówczas też Królestwo Jerozolimskie. Taką ostatnią bitwą tej pierwszej wyprawy krzyżowej była bitwa stoczona dwunastego sierpnia, bitwy pod Askalonem z Fatymidami, którzy byli dynastią kalifów w północnej Afryce. Była to bitwa wygrana przez krzyżowców. I chociaż mm, straty były potężne, to udało się zdobyć duże terytorium, zdobyć tą Jerozolimę, utworzyć tą Królestwo Jerozolimskie i kilka innych obszarów kontrolowanych przez rycerstwo. Tak jak wspomniałem, była to jedyna wyprawa, która zakończyła się pełnym sukcesem. To jak to się wszystko odbywało, no to było bardzo nieciekawe. No ale to już jest materiał, to już jest temat na inne materiały, a raczej na wiele materiałów. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne materiały dotyczące wypraw krzyżowych, w tym wyprawy dziecięcej, też równie ciekawej, oraz na inne materiały. Dziękuję za uwagę.